Trzy triki, które zwiększą Twoją sytość w trakcie odchudzania. Ciągły głód to największy wróg każdej diety. Bez względu na to, ile silnej woli masz, prędzej czy później głód wygra. Ale spokojnie, mam dla Ciebie trzy sprawdzone triki, które zwiększą Twoją sytość w trakcie odchudzania. Trik pierwszy. Zjedz mięsko, ziemniaczki zostaw. Zadbaj o to, aby w każdym posiłku było minimum dwadzieścia gramów białka lub nawet ciut więcej. dwieście gramów serka wiejskiego, sto gramów chudego mięsa lub nawet kulka mozzarelli light w zupełności wystarczy. Trik drugi. Wypij szklankę wody, najlepiej gazowanej, przed każdym posiłkiem. Wypełnia żołądek, a gaz w niej zawarty fizycznie rozpycha ściany żołądka, co powoduje, że jesteś po prostu bardziej nasycona. Trik trzeci. Zwiększ objętość posiłków, dodając warzywa. Objętość posiłku ma kluczowe znaczenie dla Twojego uczucia sytości. Jeśli teraz nie zjadasz przynajmniej stu pięćdziesięciu gramów warzyw lub owoców w każdym posiłku, a chodzisz głodna, to tym zająłbym się w pierwszej kolejności. Trik czwarty. Zaobserwuj ten profil po więcej wskazówek.